Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat przenoszenia naszych urządzeń mobilnych. Głównie tutaj chodzi oczywiście o laptopy, notebooki. No i dlatego chciałem Was dzisiaj zaprosić do takiej krótkiej, może nie recenzji, a bardziej prezentacji dwóch takich plecaków. Plecaków marki Genesis oraz marki NATEC, które świetnie sprawdzą się do właśnie takiego codziennego, bezpiecznego przenoszenia naszych laptopów. No i zacznijmy sobie może od tego pierwszego plecaka. Jest to plecak GENESIS PALLAD czterysta pięćdziesiąt L T E w takiej nieco wojskowej kolorystyce moro. Plecak przeznaczony do przenoszenia laptopów o maksymalnej przekątnej ekranu piętnaście przecinek sześć cala, czyli takich jak w większości za co dzień używamy. Plecak przede wszystkim wykonany jest z wysokiej jakości poliestru sześćset D, pokrytego powłoką tutaj wodoodporną, dzięki czemu nie musimy się obawiać, że jeżeli przenosimy nasze urządzenia mobilne nawet podczas deszczu, to ulegną one uszkodzeniu. I to jest jeden z głównych atutów tego plecaka. Ponadto oczywiście ten poliester sześćset D jest bardzo wytrzymały na wszelkiego rodzaju uszkodzenia mechaniczne. Tak więc to jest na pewno też plus tego plecaka. Mamy tutaj dwie komory, w których możemy umieścić nasz komputer oraz umieścić pozostałe akcesoria. Dodatkowo cały plecak ma w sumie aż trzynaście kieszeni. Cztery kieszenie są wewnętrzne, dziewięć kieszeni wewnętrznych. Wymiary plecaka to jest trzysta na sto dziewięćdziesiąt pięć na czterysta pięćdziesiąt milimetrów i waży on tutaj jakieś dziewięćset gram. Zaraz Wam pokażę wnętrze tego plecaka i jego tutaj poszczególne tutaj elementy. Natomiast teraz jeszcze dwa słowa na temat drugiego plecaka. Jest to NATEC Camel Pro. Plecak nieco większy, ponieważ jest przeznaczony do laptopów o przekątnej ekranu siedemnaście przecinek trzy cala. Więc jeżeli dysponujecie takim większym komputerem, no to oczywiście wybór tutaj Camel Pro będzie oczywisty. No i teraz jeżeli chodzi o wykonanie tego plecaka, to tutaj również mamy poliester, ale tym razem już dziewięćset D, czyli o znacznie gęstszym splocie, również pokryty warstwą zabezpieczającą przed dostawaniem się wody do wnętrza tego plecaka. Plecak, który posiada już trzy komory, czyli znacznie więcej, ponieważ jest to plecak typu dwa w jednym. Może on tutaj pełnić rolę takiego klasycznego plecaka do przenoszenia tylko laptopa i jako akcesoriów do tego laptopa, ale możemy też go wykorzystać jako taki bagaż podróżny, w którym możemy oprócz laptopa też na przykład umieścić naszą odzież, ubranie, które zabieramy na przykład do samolotu. Tak więc tutaj jak widzicie, no szersze zastosowanie tego plecaka. Jeżeli chodzi o ilość kieszeni, mamy tutaj ich łącznie dziesięć, pięć wewnętrznych, pięć zewnętrznych. Jedna z tych kieszeni jest przeznaczona do umieszczenia wewnątrz powerbanka i mamy wyjście U S B na zewnątrz, które ułatwia znacznie ładowanie naszych urządzeń mobilnych. Jeżeli chodzi o całościowe wymiary plecaka, to jest trzysta trzydzieści na dwieście czterdzieści na czterysta czterdzieści milimetrów.
Tyle tytułem wstępu. Teraz może zobaczmy sobie wnętrze i wykonanie poszczególnych plecaków. I teraz zobaczcie właśnie te dwie komory. To jest komora pierwsza, w której oczywiście tutaj będziemy chcieli umieścić nasz komputer. No i komora druga na umieszczenie jakichś dodatkowych akcesoriów. Zwróćcie uwagę, że oczywiście tutaj oprócz tutaj miejsca do umieszczenia komputera mamy dodatkowe kieszenie na przykład na dokumenty, mamy tutaj pasek na rzepy zabezpieczający nasz komputer. Całość zasuwana na zamek, zakończony takim wzmacnianym uchwytem sznurkowym, więc możemy to wszystko sobie tutaj dokładnie pozasuwać, zabezpieczyć. Druga kieszeń zawiera tutaj bardzo dużo, jak widzicie, różnych kieszonek zapinanych na rzepy. Mamy też tutaj specjalne kieszonki na zamki, dodatkowe miejsca na na przykład jakieś długopisy, pisaki i tego typu rzeczy. Kieszonka na jakieś tutaj drobne dokumenty, na jakieś pieniądze. Również kieszonka zasuwana tutaj od wewnątrz. Tak więc jak widzicie, no bardzo dużo tych kieszeni w tym plecaku się znalazło. Również wszystko zasuwane na zamki, zasuwane na dwie strony, które oczywiście są wzmacniane na końcach. No i też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tu na przykład zapiąć sobie jakąś kłódkę, zabezpieczyć sobie każdą z tych kieszeni w ten sposób. Oprócz tych dwóch głównych komór mamy tutaj taką kieszeń małą zewnętrzną, też zapinaną na zamek, też wyposażoną dodatkową tutaj kieszonkę wewnątrz, na przykład na jakieś dokumenty i kieszeń, którą również po zasunięciu możemy tutaj sobie zabezpieczyć jakąś tutaj kłódką i też w ten sposób sobie zabezpieczyć dokumenty czy też przedmioty znajdujące się wewnątrz tego plecaka. W tym miejscu mamy taki specjalny system mule, to są takie paski rzepowe, które pozwalają nam jeszcze dodatkowo jakieś tutaj akcesoria sobie przymocować na zewnątrz tego plecaka. No i oczywiście tutaj ten pasek, który zabezpiecza nam to główne zamknięcie plecaka, regulowany, jak widzicie, możemy sobie to regulować dowolnie, jeżeli chodzi o szerokość. I teraz też w tym miejscu możemy sobie też coś tutaj wsunąć, jeżeli będziemy potrzebować przenosić. I jest też taka kieszeń na tej pokrywie górnej, też wyposażona, jak widzicie, w takie przegródki wewnątrz, które też możemy tutaj coś sobie umieścić, również zasuwana na dwie strony, również z możliwością zabezpieczenia na przykład kłódką. Tak więc jak widzicie, bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o ten plecak. Rączka tutaj wzmacniana od góry do przenoszenia. Oczywiście szerokie szelki, miękkie, z powłoką zapewniającą odpowiednią wentylację, również miękkie gąbki tutaj na plecach, dzięki czemu bardzo wygodnie ten plecak się nosi.
Jest też tutaj pasek ściągający, jeżeli chodzi o te szelki. Tak więc no, wydaje mi się, że naprawdę bardzo praktyczny i przede wszystkim świetnie wykonany lekki plecak, w którym możecie przenosić wasze urządzenia mobilne, akcesoria czy też jakieś inne rzeczy na co dzień w drodze do szkoły, w pracy, ale też świetnie sprawdzi się na przykład podczas jakichś wypraw w jakiś trudniejszy teren. Tak więc no, wydaje mi się, że bardzo ciekawe rozwiązanie. I teraz drugi z plecaków, plecak marki NATEC. Tutaj mamy już trzy komory. Zobaczcie, to jest pierwsza komora tego plecaka. Warto tutaj na pewno zwrócić uwagę na miękkie wyłożenie tej powierzchni, w której umieścimy nasz laptop. Pamiętajcie, że o przekątnej maksymalnie siedemnaście przecinek trzy cala. Następnie mamy tutaj w tej samej komorze kieszeń na akcesoria. Ona tutaj nie jest zasuwana. Oczywiście całą tą komorę możemy zasunąć również na zamek, który zasuwamy z dwóch stron i zamek, który ma tutaj miejsce, jak widzicie, na zapięcie też kłódki, więc możemy sobie tą kieszeń zabezpieczyć. Druga kieszeń, tutaj ta środkowa, również jest na zamek podwójny, również z zabezpieczeniem na kłódkę. Wewnątrz mamy dużą kieszeń na siatkę. Tu na przykład możemy jakieś akcesoria sobie umieścić lub na przykład jakieś ubranie i tego typu rzeczy. Dwie tutaj zasuwane również komory, w których możemy trzymać dokumenty. No i trzecia komora, tutaj również odsuwana na podwójny zamek, również z zabezpieczeniem do podkłódkę. I w tej komorze również mamy tutaj dwie kieszenie zabezpieczane na rzepy. Mamy też smycz, do której możemy na przykład zapiąć klucze. I jeżeli chodzi o tą komorę, to zobaczcie, tutaj jest przewód U S B, do którego możemy podłączyć powerbanka. I z boku plecaka w tym miejscu mamy gniazdo U S B, dzięki czemu jeżeli mamy plecak spakowany, nie musimy szukać naszego powerbanka, wystarczy, że po prostu wepniemy się tutaj z boku przewodem U S B, podłączymy nasze urządzenie mobilne i już możemy go ładować. Bardzo fajne rozwiązanie, tak więc tutaj na to zwracam Waszą uwagę. No i też jeżeli chodzi o te kieszenie zewnętrzne, to zobaczcie, są one tutaj zasuwane, możemy sobie tutaj umieścić coś w tej pierwszej lub też drugiej kieszeni. Jest też tutaj kieszeń od spodu, też zauważcie, zamykana w ten sposób. Tak więc dużo, dużo miejsca na przechowywanie naszych rzeczy. I teraz to, co mi się w tym plecaku podoba, to jest powiększona przestrzeń. Zauważcie, ten plecak ma tutaj taką średnicę, jeżeli chodzi o grubość, natomiast możemy go sobie tutaj rozsunąć i w ten sposób, zobaczcie, powiększamy jego powierzchnię, no prawie dwukrotnie. Tak więc jak widzicie, jeżeli chcecie go używać jako na przykład bagażu podręcznego do samolotu, to po rozsunięciu mamy zdecydowanie więcej miejsca wewnątrz tego plecaka i możemy tutaj sobie znacznie więcej rzeczy umieścić.
Zobaczcie, tak ten plecak wygląda po rozłożeniu. No i jeszcze jedna rzecz, oprócz tych zamków, które oczywiście pewnie będą trzymały nam wszystkie elementy wewnątrz plecaka, mamy dodatkowe paski, które pozwolą nam dopasować szerokość plecaka do naszych potrzeb i zapewniają też, że plecak na pewno nam się nie rozerwie, że te zamki nam się nie uszkodzą, więc jeżeli macie mocniej wypakowany plecak na przykład podczas jakiegoś właśnie lotu w samolocie, podróży, to możecie sobie tą szerokość regulować, pospinać tymi pasami, macie pewność, że nic się po drodze nie wydarzy. Jeżeli chodzi o uchwyty, to zauważcie, że możecie ten plecak nosić zarówno tutaj w poziomie, jak też w pionie. Bardzo tutaj szerokie te uchwyty, bardzo wygodne, miękkie od spodu przede wszystkim, więc nawet przy cięższym plecaku nie będziecie mieć problemów z jego przenoszeniem. No i jeżeli chodzi o tutaj szelki, to też zauważcie, że bardzo szerokie, bardzo wygodne, również tą gąbką w środku, z powłoką oddychającą. Na plecach również elementy, które mają zapewnić nam komfort przenoszenia. Z tyłu jest też jeszcze jedna tutaj dodatkowa przegroda, która zapewnia nam bezpieczeństwo na przykład dokumentów, które przenosimy, ponieważ mając na plecach ten plecak nie ma możliwości, że ktoś nam z tej kieszeni coś wyciągnął. Jest też dodatkowa taśma, która nam umożliwia zapięcie tego plecaka na jakiś duży bagaż podróżny. No więc jak widzicie, no funkcjonalność bardzo duża. Ok, i na dzisiaj to będzie już tyle. Jeżeli zastanawiacie się nad wyborem plecaka, torby do przenoszenia waszych komputerów, urządzeń mobilnych, no to myślę, że ta dzisiejsza prezentacja pomoże Wam w takim wyborze. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja się z Wami już żegnam. Jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, najlepiej z tym dzwoneczkiem. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!